Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie właśnie tą saszetkę, którą widzicie przed wami. Jest to saszetka z serii Lego City o numerze katalogowym cztery zero trzy siedem trzy. Zawiera ona pięćdziesiąt jeden elementów, jak widzimy tutaj w prawym górnym, w górnym, znaczy w lewym górnym rogu, przepraszam. No i właśnie dzisiaj ją sobie otworzymy. Także słuchajcie, zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, ponieważ ponad siedemdziesiąt procent z Was tego nie robi, a to jest naprawdę bardzo dużo. E, no i jakby każdy z Was zasubskrybował mój kanał, to byśmy mieli teraz ponad pięć tysięcy subskrypcji, no także zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło. A teraz zaczynamy. Słuchajcie, e, mamy tutaj cztery ludziki i budowlę, jak widzicie tutaj. E, no tutaj przód się prezentuje w sposób następujący. E, tutaj mamy napis Lego, e, w lewym górnym rogu. No i co? No i myślę, że to tyle. Tutaj ten, e, plastik jest w kształcie ludzika, jak widzicie. E, z tyłu saszetka prezentuje się następująco. Mamy także informację o jego cenie. Cena to jest dokładnie pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja ją kupiłem bynajmniej w takiej cenie. E, no i tak ona wygląda. Tutaj mamy jeszcze u góry pokazane ludziki. Niestety wam pod takim kątem muszę to pokazać. E, tutaj mamy też ten stojak, więc naprawdę bardzo fajnie. Tu mamy jakieś informacje. To nie jest jakieś zbytnio ważne. E, no i co? No i słuchajcie, myślę, że możemy to otworzyć. Już. Tutaj od dołu mamy tasiemki, którą, e, odczepiamy. Ja sobie tutaj nożyczkami to tak troszkę podważę, żeby mi było łatwiej to, że tak powiem, odkleić. No jak widzicie, brzydko mi to poszło, ale no niech będzie. Nożyczki sobie wziąłem tutaj tylko po to, żeby sobie podważyć po prostu tą tasiemkę, bo jakbym miał ją odklejać tak normalnie, to by było dosyć ciężko. Dobra, słuchajcie, dostaliśmy się tu do środka i co teraz? Mm, okej, i teraz się dostaliśmy już do e, tego naszego plastiku, który jak wyjąłem od razu się rozpadł. Także tutaj już mamy puste pudełko. No i w środku znajdujemy właśnie taki woreczek oraz instrukcyjkę. Także słuchajcie, ja otworzę, e, ten nasz woreczek i zobaczymy tutaj na elementy, które znajdują się właśnie w tym pudełeczku. Także słuchajcie, tutaj nasze elementy są już wszystkie wysypane. Ja wam tutaj postaram się jakoś to, o, w ten sposób pokazać mniej więcej. E, tutaj mamy właśnie wszystkie te elementy już wysypane, jak widzicie. Także słuchajcie, no przejrzyjmy na szybko instrukcyjkę.
E, instrukcyjka wygląda w ten sposób, jest ona strasznie malutka, musicie przyznać. E, tutaj mamy właśnie instrukcję do wszystkich tych naszych postaci, e, jak zbudować, oraz tutaj ten pistolecik taki oraz trąbkę, co jest dosyć ciekawe. E, no i z tyłu mamy ten nasz stojak, także ja to sobie teraz wszystko zbuduję i zaraz wam to pokażę. E, oczywiście kamery wyłączać nie będę, pokażę wam tutaj to na kamerze, że tak powiem, jak to się buduje. Dobra, e, słuchajcie, zaczniemy, myślę, budowę od ludzików. Także potrzebujemy najpierw takie ciałko, a teraz wąsiska i buźkę tego jednego pana. O właśnie, znalazłem ją sobie tutaj. Już wam zaraz wszystko oczywiście pokazuję, jak to wygląda. Teraz jeszcze muszę znaleźć do niego kapelusik. Pyk. A spodnie. Dobra. I słuchajcie, ludzik prezentuje nam się następująco. Jest to taki pan z wąsem. Z boku niestety nadruków nie ma. Z tyłu ma takie nadruki. No i z tego boku też niestety nic nie ma, ale figurka bardzo fajna, bardzo kolorowa, podoba mi się. Odkładam ją na razie, bo muszę zbudować tą jego trąbkę, że tak powiem. Także słuchajcie, szukamy elementów. Mamy tutaj ten pistolecik, że tak powiem, taki malutki klocuszek. I doniczka. Dobra, i już wam pokazuję ten pistolet. Ten pistolet wygląda w następujący sposób. Znaczy to jest megafon, prawda? To jest megafon, ale to też można, że tak powiem, e, jako pistolet używać, jak ktoś będzie chciał. Także no tak wygląda ta postać, naprawdę bardzo fajna. Ok, teraz lecimy z drugą minifigurką. Ok, więc druga minifigurka to jest e, w sumie praktycznie taka sama, tylko jest to e, taka pani. Jest to taka pani, a, która też myślę, że obsługuje ten, e, to jakby miejsce, ten, ten plac zabaw, czy co to jest. Dobra, e, włóżmy sobie to i jeszcze strzałkę. Dobra, i już wam pokazuję tą minifigurkę. Ok, także ta minifigurka prezentuje się w sposób następujący. Jest ona bardzo podobna do tamtego pana, tylko że jest kobietą. E, ma pistolecik taki czerwony, fajne blond włosy. E, tutaj nóżki i ciałko, no mówię, to jest akurat takie samo jak w tamtym ludziku. Z boku też nie ma niestety żadnego nadruku, co jest minusem. No i tak ona się prezentuje, nie ma też... O, jednak ma, ma drugą minkę, ma takie okularki, także naprawdę bardzo fajnie.
E, a jeszcze czy ten pan ma? No nie, ten pan nie ma drugiej minki. Okej. Także lecimy z kolejną minifigurką. Kolejna minifigurka to jest jakiś mieszkaniec, myślę. Także sobie go złożymy teraz, w tym momencie. E, Okej, pyk. E, jeszcze teraz jego włoski muszę znaleźć. I on trzyma żółtego e, lodzika, tylko... O, tu jest, znalazłem. No i dobra, słuchajcie. Ta minifigurka prezentuje się w sposób następujący. Czekajcie, ostrość, o, dobra. E, tak wygląda, z boku prezentuje się tak, z tyłu tak, z boku tak. No i tak ona po prostu wygląda. No jest to zwykła taka minifigurka z Lego City. Ma też drugą minkę, taką bardziej uśmiechniętą, że tak powiem, także naprawdę bardzo miło. E, no i ostatnia minifigurka to będzie taka em, dziewczynka. Już wam buduję ją i pokazuję. Także tak ona się prezentuje. Ona ma tylko lodzika też. Taka fajna dziewczynka. Fajna minifigurka, naprawdę bardzo kolorowa. Fajny ma ten nadruk kucyków takich na koszulce. Nawet na buźce ma takie jakieś gwiazdeczki, tęcze tutaj. Bardzo fajnie. No i słuchajcie, z boku ona się prezentuje tak, z tyłu tak. Tutaj ma fajnie nadruki nawet. Nie są one jakoś bardzo widoczne, ale tu są te dwa paski u góry i dwa u dołu. No i drugą minkę niestety nie posiada. Także z ludzików to by było na tyle. Przechodzimy teraz do sekcji e, budulcowej, że tak powiem. Ja wam tutaj będę pokazywał, co ja buduję. A, także słuchajcie, tutaj musimy to przyczepić. Po bokach takie brązowe elementy. Na górze dwa złote groszki. Później dwa elementy szyby. Na górę idą. Ok, pyk i pyk. Oczywiście ja wam wszystko tutaj zaraz pokażę, jak to dokładnie wygląda. Teraz jeszcze takie trzymadełka po bokach. Pyk. A teraz takie elementy, żeby to nam się wszystko trzymało. Ja już tutaj, widzowie, kończę to budować. Tak naprawdę już jestem na przedostatnim kroczku. Mm, można tak powiedzieć. Dobra, teraz to idzie tutaj, pyk. To idzie tutaj. Białe idzie tu i teraz musimy jeszcze zawiesić, oj czekajcie, bo nie po kolei tu przyczepiłem i nie mogę się wpasować, dobra. Teraz tutaj jeszcze są takie misiaczki po bokach, co naprawdę bardzo fajnie wygląda.
I mamy też tutaj zbudować sobie puszki razy trzy i je mamy tam wsadzić. Także tutaj zbudujmy szybko te puszki. Ok, i to się prezentuje w sposób następujący. Jest to takie stanowisko. Jeszcze tutaj zapomniałem o takiego elementu, który jest naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajnie nam to zdobi. Tu po bokach są te miśki, jak widzicie. Z boku prezentuje się to tak. Z tyłu tak. No i tutaj tak. Także słuchajcie, tak to wygląda, tak się prezentuje ten zestaw. Tutaj mamy jeszcze te trzy puszki, które stawiamy w środku, no i te figurki mogą do nich strzelać. Niestety nie mam jak wam tego pokazać, no bo trzymam to w ręce. Także słuchajcie, e, to by było na tyle. Mam nadzieję, że opening wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o łapeczce w górę. Cześć i pa pa. Żegnam.